Dzień dobry, drodzy widzowie.
Dzień dobry Wam, kochani. Dzisiaj jesteśmy jako reporterzy ze Szczecina przy Gryfusiu, czyli symbolu Szczecina. I dzisiaj chcielibyśmy z nim przeprowadzić wywiad.
No właśnie. To jest chyba Gryfuś. E, co tam pisze, kaktusiku, bo ja nie umiem czytać.
To jest uniwersytecki Gryfuś. No to skoro uniwersytecki, to zadamy mu pierwsze pytanie o Szekspira.
Wow.
Y, Gryfusiu, y, czy pamiętasz, czym jest, y, czym jest reszta według Szekspira? No nie, nie mówi, czym jest reszta. Y, może nie.
Może nie wie.
Y, Gryfusiu, czy nie uważasz, że należy przemilczeć fakt, że w Szczecinie są za duże korki samochodowe? Należy. Należy.
Mhm.
Y, Gryfusiu, czy należałoby spuścić zasłonę milczenia na to, że jest za mało księgarni w Szczecinie? Należałoby.
<laughs> Śmieszne.
Hmm. No dobrze.
Odpowiada na każde pytanie, oprócz tego pierwszego.
No właśnie. Ale całkiem nieźle się z nim rozmawia. Myślę, że odwiedzimy go następny raz, to się trochę już z nami oswoi.
Właśnie, może będzie jakieś słowa mówił. <laughs>
No. A tym bardziej, że jesteśmy reporterami ze Szczecina. Zapraszamy Was na nasze kolejne spotkania ze znanymi szczecińskimi symbolami. Pa, pa!
Pa, pa!